W sobotę odbyło się zebranie sprawozdawcze M U K S-u Marcinki Kępno. Członkowie klubu wysłuchali sprawozdań z finansowania i działalności klubu za miniony rok. M U K S Marcinki Kępno prowadzi szkolenie utalentowanych dzieci i młodzieży głównie z terenu powiatu kępińskiego w czterech kategoriach wiekowych. Źródłem finansowania klubu są przede wszystkim dochody z tak zwanego comiesięcznego opodatkowania się, czyli darowizn przez członków klubu oraz darowizn przekazywanych przez sponsorów. Dzięki takim środkom piłkarze różnych roczników mogli w minionym roku gościć między innymi na turniejach we Włoszech, Czechach, na Słowacji oraz na Węgrzech. Również klub otrzymuje dotacje z gminnego samorządu, a w dwa tysiące siódmym roku także otrzymał dotację z Ministerstwa Sportu. Ogółem suma przychodów prawie dwieście tysięcy złotych w dwa tysiące siódmym roku jest imponująca.
Ale mi się wydaje, że no, no, chyba nie jest najgorzej, że tak powiem. Znaczy, natomiast trzeba zwrócić uwagę, że tamten rok był bardzo, bardzo ciężki pod, pod, pod względem różnego rodzaju organizowania imprez, szkoleń, wyjazdów. Dużo kosztował nas zdrowia, dużo też kosztował finansowo. No ale wyniki finansowe, które zostały przedstawione w sprawozdaniu, są dobre, tak trzymać, jest, jest nadwyżka. Może w tym roku nie będzie tak dobrze, dlatego że na, na tą nadwyżkę na pewno miała wpływ dużą tę dotacja, którą otrzymaliśmy z Ministerstwa Sportu. Wszystko wskazuje na to, że w tym roku najprawdopodobniej nie otrzymamy, ale mi się wydaje, że sobie damy radę.
Najważniejszym punktem zebrania było podpisanie porozumienia o współpracy z Polonią Kępno, o czym mówić będziemy w piątkowym wydaniu Teleobiektywu. Za nami inauguracja wiosennych rozgrywek na boiskach regionu. Największą sprawili zawodnicy Pogoni Nowe Skalmierzyce, którzy pokonali Płomyk Koźminiec trzy do jednego. W Mroczeniu Orzeł przegrał z Koroną jeden do dwóch. Podziałem punktów zakończyły się potyczki w Ostrzeszowie i Trębaczowie. W Ostrzeszowie Wiktoria zremisowała z Jankowymi dwa do dwóch, a w oglądanym meczu w Trębaczowie Pogoń jeden do jednego zremisowała z Gromgoliną.
Zagraliśmy słaby mecz, myślę, że liczyliśmy na więcej, no ale to wiadomo, to jest sport.
Asystentem sędziego głównego w Trębaczowie był Piotr Wasilewski, który w piątek debiutował w Orange Ekstraklasie, prowadząc spotkanie Odra Wodzisław, P G E G K S Bełchatów.
Jeżeli jest o mnie cicho, jeżeli e, nigdzie w gazetach e, oprócz wzmianki, że debiutowałem, nie pada nic innego, no to chyba nie było źle.
Była trema?
Pewnie, że była. E, chociaż tak szczerze mówiąc, większa była przed meczem Pucharu Ekstraklasy w Bytomiu, gdzie, gdzie no był taki pierwszy prawdziwy mm, sprawdzian, jeżeli chodzi o drużyny pierwszoligowe. Tam jeszcze dodatkowo mecz był w telewizji na żywo, więc dodatkowe emocje. Tutaj już było troszeczkę spokojniej.
Piotr Wasilewski to jedyny sędzia z całego okręgu kaliskiego z uprawnieniami do prowadzenia zawodów pierwszej ligi.